Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Mam nadzieję, znowu dopowiem, że to będzie vlog, taki już trochę świąteczny. Choinka już stoi, pokażę ją Wam też wieczorem. Pokażę Wam tutaj też pewnie dekoracje świąteczne, jakie tutaj udało mi się złapać. A teraz się z Wami witam tak na szybko, ponieważ dopijam kawę, którą oczywiście mam w świątecznym kubku. No i lecę na jakieś ostatnie świąteczne zakupy prezentowe. Może Wam jakieś przebitki właśnie ze sklepów nagram. Dajcie znać, czy Wy już macie prezenty świąteczne, bo w tym roku jakoś tak mi w sumie spoko poszło, <laughs> więc jestem zadowolona. Więc takie mam plany na dziś. No i co? Zabieram Was ze sobą. Pierwszy raz na kanale, ale będziemy może robić to częściej. Więc tak, byliśmy w Biedrze i w Lidlu i mamy mąkę na pizzę. Włoska, dobra. Oczywiście mleko. Mamy jabłek bardzo dużo, ponieważ zachciało mi się owsianki z jabłkiem i ze skrem. Więc tak, ja dla siebie wybrałam galę jabłka i yy, wzięłam sobie jedno grójeckie. Natomiast tu Sławek ma Jona Goldy. Z warzyw mamy i owoców jeszcze pomarańcze do herbaty, paprykę i oczywiście do... Jeszcze nie, pił, jeszcze nie jadłam tej owsianki ze skrem, ale wzięłam sobie skyr naturalny. A do tego jeszcze będzie drzemik i mam tutaj wiśniowy i sto procent owoców jabłko. To jest taki ten dla dzieci. I jest sto procent? Jabłka. No to są tylko jabłka, sok jabłkowy, sok z cytryny, substancja żelująca. Widziałam też na kanale Agisawy te kawy. To są kawy smakowe z Biedry. I one kosztują osiem złotych za sztukę, a teraz jest w ogóle jeszcze na nie promka. I ona pokazywała orzechową, którą też zabrałam, i waniliową. Ja za waniliową nie przepadam, ale była czekolada, więc są dwie. Zaraz będę robić. Ciekawa jestem, jak smakuje. Tutaj camembert, masło, dwie paczki ryb. Dwie paczki ryb. Pierwsza to jest makrela pieczona, filety z bruschettą. Nie wiem, pierwszy raz to będziemy, one są o smaku bruschetty, będziemy, będę jeść. A drugie to są, to jest makrela, filet z pieprzem. Mam tutaj też grzyby suszone shiitake, bo pewnie w któryś dzień sobie zrobimy sajgonki. Sarepską musztardę, czyli klasyk, no i Passata. Więc całe to sobotnie zakupy. Jestem mega ciekawa tej kawy, więc zaraz ją będę robić. Słuchajcie, wróciłam z zakupów. Kupiłam jeszcze ostatnie prezenty. Niestety nie pokażę ich Wam, no bo osoby, które te prezenty dostaną, pewnie mnie oglądają, na pewno wręcz rzekłabym. Ale chciałabym Wam pokazać ostatnie zakupy z Sephory, bo była promocja na paletki Tarte. I mam jedną paletkę, pierwszą swoją taką mega drogą paletę z Tarte za dwieście złotych, bo ona sto osiemdziesiąt dziewięć złotych kosztuje. I była promocja, że przy zakupie dwóch jedna jest po prostu gratis, więc wychodziła za dziewięćdziesiąt pięć złotych. No i kupiłam ją właśnie ze znajomą na spółę, ona ma jedną, ja mam drugą. To jest Tartelette Toasted, to jest paleta, która ma cztery razy trzy, dwanaście cieni. W ogóle opakowanie wygląda tak, byłam bardzo zdziwiona, że właśnie na opakowaniu są nazwy, jakby są, y, jest środek pokazany. Sama paletka wygląda tak, bardzo ładnie, idealna na prezent na te święta by była. No i w środku y, tak się prezentuje. Bardzo ładne kolory. W ogóle teraz pokazywałam Wam ją też na Instastory i przyłożyłam i ona po prostu pachnie jak czekolada. Jeszcze jej nie macałam, nie robiłam jeszcze z nią nic. Zrobię sobie zdjęcie, wrzucę na Insta i będę się z nią bawić. Yy, bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Pierwszy taki droższy <laughs> zakup. Naprawdę, bo jak wiecie, ja wolę testować takie tańsze palety, żeby Wam pokazywać, no ale taki smaczek też fajnie mieć. Też yy, bardzo się czaję na ten rozświetlacz Starta, boże, rozświetlacz, yy, korektor Starta, ponieważ yy, mega dużo dobrych opinii o nim słyszałam, no i po prostu chciałabym go mieć. No ale jako zamówienie, gratisy do zamówienia miałam próbeczki. Jedna, jest, jedna próbeczka to był podkład Make Up Forever Water Tone. To jest podkład wodoodporny z tego, co tutaj widzę. Jest on tutaj, jak widzicie, w tych takich saszetkach, cztery odcienie. Może jutro też będę nagrywać vloga, więc sami sobie go e, razem przetestujemy, a może nagram osobny filmik. E, I mam też tutaj z Narsa próbkę różu Orgazm, czyli tego najpopularniejszego różu, nie zwracajcie uwagi, po prostu się tutaj wyciskałam. E, on wygląda tak, szczerze mówiąc, tutaj go troszeczkę otworzyłam, bo jestem bardzo ciekawa, jak ja go mam e, używać. Zobaczę też, on bardzo ma ładny kolor i on ma lekkie takie złote drobinki, więc e, też swego czasu był na niego mega hype, więc ja jestem bardzo ciekawa, jak on się sprawdzi. Mam jeszcze kilka produktów, których sobie kupiłam z Nacomi Next Level, a mianowicie dwa. Jeden to jest Trehaloza. To jest y, serum, które ma dziesięcioprocentową trehalozę, ma kwas hialuronowy oraz ceramidy. Jak wiecie, ja używałam pięć tygodni y, kuracji retinolem. Na tydzień ją jakby sobie przestałam, <laughs> przerwałam, żeby trochę skórę y, właśnie tak nawilżyć i odżywić.
Ale pod, pod, kiedy stosuję ten retinol, to po retinolu używam właśnie tej trehalozy i to jest cud. Buzia nie jest taka przesuszona, bo wiecie, że mm, reti-, retinol ma właściwości przesuszające buzię, ponieważ no, jest to jednak mocna witamina A. Jeśli macie jeszcze też duże stężenie, no to może po prostu podrażniać. A to serum jest super. Ja też to serum używałam, skończyłam, to jest moje drugie opakowanie i chciałabym Wam też pokazać, bo to jest opakowanie Airless. Nie wiem, czy znacie ten trik, ale jeśli chcecie wiedzieć, ile Wam jeszcze tego y, zostało, to proszę. Kładziemy sobie i widzicie, ile tego produktu w środku jest. Więc to jest jedna rzecz z Nacomi, a druga rzecz z Nacomi Next Level to jest serum pod oczy, kofeinowe, rozświetlające. Są trzy warianty tego, tych ser. Jest rozświetlające, z witami-, y, liftingujące oraz przeciwzmarszczkowe z bakuchiolem i retinolem. Musi super działać. Ja zdecydowałam się na ten. On jest również w opakowaniu Airless, jak widzicie, takie małe, słodkie opakowanie. O, tak to wygląda, fajnie się to też prezentuje, więc yy, mam dwa yy, jakby uzupełnione zapasy, jeśli chodzi o pielęgnację, a jeśli chodzi o włosy, to również mam maskę do włosów, którą już Wam pokazywałam w denku. To jest Trust My Sister, maska humektantowa, to jest maska, która jest dostosowana do włosów o każdej porowatości. Bardzo tą maskę lubię. Ja ją nakładam po oleju, olejuję włosy, nakładam odżywkę, nie tą, myję włosy szamponem i potem nakładam właśnie tą maskę. Staram się zostawić jak najdłużej, ale y, najczęściej robię to w biegu, więc y, nie jest zbyt długo na włosach, ale naprawdę bardzo fajnie je wygładza. Jak wiecie, mi włosy się puszczą, są długie, niesforne, już po prostu mam y, ich powoli dość, bo strasznie dużo z nimi roboty, a jak wypadną, to to ponad, to jest około siedemdziesiąt centymetrów, więc sobie wyobraźcie, że jeden włos naprawdę robi y, bardzo duży, y, nie tyle brud, co po prostu widać go na dużej powierzchni, bo jest długi, więc ciągnie się i ciągnie. Dobra, to chyba tyle, co, co Wam chciałam y, na tą chwilę powiedzieć. Już jest oczywiście wieczór. Nie nagrałam zbyt wiele, w galerii też nie nagrałam, bo się spieszyłam, a ludzi była y, masa. Będę zaraz robiła herbatę. Oczywiście z, z Irvinga jestem chyba do tyłu jedną herbatę, więc pokażę Wam zaraz, y, jakie tam są. Teraz będzie Earl Grey, jeszcze jest w opakowaniu i zwykła zielona. Tak średnio przepadam, y, w sensie nie mam ochoty. Wypiję zwykłą zieloną i Earl Greya z miodkiem, będzie dobry.
I pralka skończyła, więc yy, teraz tam mam jakieś dwie nowe, yy, sobie yy, zrobię herbatę, Sławek zaraz wróci, więc musimy jeszcze wymienić pościel, bo ja też yy, jestem lekko kontuzjowana. W zeszłym tygodniu ubieraliśmy choinkę yy, i chciałam podnieść tą choinkę i oczywiście coś mi tutaj chrupło, trochę spuchło i nie jestem w stanie za dużo tą ręką robić, po prostu boli mnie. Kubek, przeniesienie kubka też stanowi dość duży problem. No i to znowu ja. Słuchajcie, jak widzieliście, ten vlog był bardzo pociachany, wręcz był z kilku dni ładnych, jak nawet nie ponad tygodnia. Widzieliście przygotowania przed świętami, jak widzicie, choinka jeszcze jest, ale mamy już nowy rok. Ja chciałabym się z Wami pożegnać w tym vlogu. Mam nadzieję, że w tym roku tych vlogów będzie jeszcze więcej. E, takie mam postanowienie, dlatego wrzucam też tego zaległego, żeby nie stracić materiału. Mam nadzieję, że to zrozumiecie i że z przyjemnością go obejrzeliście. No i co? Widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!